Witam i pozdrawiam. No, mały włosik, mały włosik. I tu sąsiada byłaby ścieneczka. Sąsiadów. Ja, o Jezu, kochany, z telefonem. Moja tu dopiero pogoniłem przed chwilą. Tu Bartosza, tu Piotrka, a Wilcza Wataha tutaj. Mi nad głową, jak zawsze zresztą. No, cóż tu się działo? Cóż to się pięknego mogło tutaj zdarzyć? Piękna ścineczka. No moje dzisiaj poszły też trochę wyżej. Widzę, że lekarstwo jednak działa. Pozdrawiam pana Tomilka. Coś tu się będzie zaiskrzy, coś mi się wydaje. Coś mi się zdaje, że to może dzisiaj zaiskrzyć. Wilcza Wataha. Te same pułapy. Może troszeczkę niżej. Oj, coś tu będzie zaiskrzone dzisiaj. Będzie się działo. Bartosz. Kolegi nie widać. Tam. Nie z tego miejsca po prostu. E, bardziej tam pod chliwa widać jego, ale też gania. Oj, tu coś, coś tu będzie, coś tu będzie. Coś tu się może zaigrać. Tu Bartosza, tu moje, a tam Piotrka. Coś to będzie za piękna ścinka dzisiaj. Czyżby? Oj! Ojejku! Ha! Ha! No by była ścineczka. Centymetry po prostu, centymetry. Nie wiem, czy to było widać. Bartosza ładnie poszły. Tu też Bartosza. A tu moje. No i się dzieje, proszę Państwa, ale tu się dzieje. Taki piękny popołudniowy, popołudniowy wieczór, chciałem <laughs> powiedzieć. Oj, się będzie działo dzisiaj. Tu Wilcza Wataha. Nie mam gwizdka, nie będę szedł, bo tutaj akcja niekiepska. No proszę, no proszę. Tu się coś dzieje, w końcu i nareszcie. Wilcza Wataha tu. Tu Bartosza. Dwie ekipy. A jak się ma tyle gołębi, to nie dziwne. A Piotrka odeszły na, na Piotrka. Ojejku, jejku, jak pięknie. Jak pięknie się, się robi, się robi. Oh my god, bym rzekł.
Wilcza wataha już trochę niżej, opuściła się. No, dostała przed chwilą obiad, może i dlatego kolki dostały po obiedzie. I Bartosza. Bartosza tutaj do mnie. Do mnie idą, do mnie. Jak to zbliżyć? Tutaj tak idą. Nie, wilcza wataha się wstydzi. Troszeczkę się wstydzi do Bartka, do Bartosza iść w ścinę. No nic, no nic. I Piotrka nad moim. Coś tu się dzieje. Oszalały dzisiaj te gołębie. Widzę. Widzę, że oszalały. No nic. Pozdrawiam i do następnego.